Cienką nicią szyte słowa, ust kamiennych oplatają kształt. Porzucone gesty, najpierw ty, potem ja. Zmysłów pieśnią ogłuszony, kradniesz coś, czego nie chcę dać.
W waszym zespole skład zmieniał się dość często, ludzie przychodzili, odchodzili, jedni się pewnie kleili do zespołu, inni nie. Na ile mocno to wpływało na wasze brzmienie, na wasz repertuar, na to, jacy jesteście teraz?
Wiadomo, że jeżeli zespół istnieje ileś tam lat, no to chcąc nie chcąc, no często gęsto nie unika się takich zmian personalnych. Na pewno wpłynęło to ewidentnie na brzmienie zespołu, ale myślę, że na dobre, że, że poza tym każdy z nas jest taką indywidualnością i każdy w zasadzie wnosi jakiś pierwiastek swój tego, czym jest zafascynowany, jeśli chodzi o muzykę, czego słucha. I nasza muzyka jest pewną wypadkową tych stylistyk, które y, kochamy, które doceniamy. I myślę, że im skład bardziej się zmienia, tym ta muzyka staje się bogatsza.
Myśli zaklęte w smutek, słowa zaklęte w pieśń, tak mocno by wciąż ranić. Miłość zaklęta w lustro odbija resztki uczuć poniżonych serc. Tych wszystkich dusz upadłych, anielskich dusz straconych, zrośniętych skrzydeł przebój. Tych wszystkich dusz skazanych, tych wszystkich, którzy chcą tu wejść w ukryty wymiar Wymiar, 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 wymiar.
Taką niespodzianką związaną z dwudziestoleciem zespołu CLOSTERKELLER będzie, CLOSTERKELLER będzie wykonanie przez Magdy jednego utworu lub nawet dwóch z zespołem CLOSTERKELLER. Również Ania będzie z nami śpiewać dwa do jednego utworu.
No bo tak oczywiście jest, że my jesteśmy gościem grupy CLOSTERKELLER na tym koncercie i staramy się po pierwsze no, uczcić ten ich jubileusz. Mamy nadzieję, że swoim udziałem uczcimy. A po drugie będziemy podkreślali oczywiście podczas występu, że to jest w gruncie rzeczy ich święto. Na nas przyjdzie kolej oczywiście. Mam nadzieję, że się odwzajemnią w ogóle później. W każdym razie to wszystko polega na bardzo sympatycznym, przyjacielskim układzie między oboma zespołami, które jakoś tam zaznaczyły swoją obecność w tym gatunku muzycznym w Polsce. Oczywiście CLOSTERKELLER, Chapeau bas, czapki z głów jest tutaj absolutnym, nie wiem, no, prekursorem chyba tego grania u nas. Potem idziemy my, jeszcze parę innych zespołów, więc z tej okazji, z okazji tej przyjaźni będziemy sobie razem z nimi dzisiaj występowali. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie.
Obydwa zespoły grają teraz w pięcioosobowych składach, w obydwu są dziewczyny z super wokalami. Coś jeszcze was łączy?
Myślę, że mentalność i podejście do, do wykonywania muzyki. Każdy z nas, no niestety, y, utrzymuje się z czegoś innego, natomiast y, muzykę, granie w zespole, tworzenie płyt, granie koncertów traktuję jako wspaniałe swoje hobby i myślę, to nas y, głównie łączy, przyświeca temu jeden cel, żeby dobrze się bawić, komponować i realizować się twórczo. To jest dla nas najważniejsze. Myślę, że mogę też tak powiedzieć w imieniu zespołu CLOSTERKELLER.
No dzisiaj to nas łączy piec basowy na scenie, tak to wszystko chyba nas dzieli, bo wszystkie, wszyscy przywieźli własny sprzęt i, i to się tutaj nie dubluje, ale już żarty na bok. Oczywiście jesteśmy przyjaciółmi i to jest bardzo istotne. Dwa zespoły, które no, czują tak samo po prostu. Jeżeli jest podobna wrażliwość wśród ludzi, która się objawia jakoś podobnymi dźwiękami na przykład, czy nie wiem, podobnym kolorem, jeśli się maluje, no to wtedy ta przyjaźń jest łatwiejsza i relacje międzyludzkie są oczywiście naturalne. I tak jest chyba w naszym przypadku.
Oba zespoły są doświadczone, grają mnóstwo lat, chociaż czują się młodo oczywiście.
Oczywiście, mimo że upływają te lata cały czas, jesteśmy młodzi, a nawet jeszcze młodsi.
Wasze piętnastolecie to podobnie jak w przypadku CLOSTERKELLER dwudziestka, no sugeruje już takich poważnych ludzi, może z brzuszkami, siedzących przy stole, komputerze. Czeka was tego typu przyszłość, czy też jakoś umkniecie temu?
Ja myślę, że coś powiem w końcu, że rock and roll y, tak naprawdę y, mocno zapobiega, konserwuje i jest takim dobrym remedium na tego typu, że tak powiem, zdziadzienie, y, misiowatość taką przysłowiową, prawda, czyli papcie, fotel, krzesło, brzuch.
Konserwuję.
Zdecydowanie.
Może, może najprzystojniejszy by też zabrał głos.
Nie mówiąc o naturalnych skłonnościach do bycia misiem, misiu, prawda?
Ja się zgadzam z przedmówcą.
Też specyfika naszego zespołu powoduje, że często podróżujemy, bo jesteśmy wszyscy z innych miast i często się musimy spotykać. Spotykamy się na próbach w Poznaniu, więc każdy z nas musi dojechać poza Migdałem, który jest poznaniakiem, więc każdy z nas musi dojechać, tak, to jest Migdał. Każdy z nas musi dojechać do tego Poznania, pograć, postać przy tym instrumencie kilka ładnych godzin, więc tak naprawdę często nas nie ma w domu i to jakby też jak automatycznie trzyma z daleka ten przysłowiowy fotel i brzuch.
A poza, tak.
Niestety pizzy na telefon nie trzyma z daleka.
A poza tym jak jedziemy do Poznania, to chudniemy automatycznie, no bo jak się ruch uprawia, jest się w ruchu, to się chudnie.
Budzi się nadzieja, a ja licząc powoli.